Hej przyjaciele, witajcie w 32. części Blasphemous 2. Dzisiaj dalej będziemy odkrywać rzeczy, których wcześniej nie odkryliśmy. Super wstęp, Marcin, super wstęp. O, o! Daj, bitch. Dobra. Co było na dole? Chyba nic nie mogę zrobić z tego, co pamiętam, no. Fuck! Dobra. W prawo byliśmy. A sobie możemy iść tędy też. Nie, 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 nie. Nie lubię z nimi walczyć. Idziemy jednak górą. Tu coś może być lub tu. Prawo, prawo. Jezu, te pierdoły będą. Padaj. A, tu było coś, pamiętam. Na lewo, tam taki przesmyk. No. Hop, hop i hop. Teraz możemy... O, właśnie. The Pilgrim, pielgrzym. Czemu pauza czasami nie działa? Znaczy działa, ale z opóźnieniem. Gdzie jest Pilgrim? Pilgrim. What? Reduces Verdadera destreza. Co to kuźwa jest? Nie mam pojęcia, co to jest Valder, coś tam. Ale znalazłem. Cieszę się bardzo. I teraz nie mogę stąd wyjść. Co jest? A, bo muszę na dół zeskoczyć. Dobra. Dobra, to tu byliśmy. Tu. Jeszcze bym chciał zobaczyć, czy do góry można iść. <clears throat> Co to jest ten Valdereza coś tam? Prawo. Padaj. Ty no żyje jeszcze? No właśnie, coś jest czasami nie tak z tą grą. No tam też coś jest. Ale czy ja tam, kurde, doskoczę, panie? Wątpię. Doskoczyłem. Nie wiem jak. O! Co to jest? A to nie jest...
Co to? Co to było? A to nie jest coś związane z tą kobietą taką pokrytą całunami? Coś mi świta. Kurde, trochę creepy w cholerę. Czekaj. A, tam byłem, dobra. Czemu teraz mi ten shrine się wydaje jakiś duży? Czy nie? Jakiś kuźwa duży się wydaje ten shrine. A, tutaj ogniki, kurde, i cholera wie. Jak tam się dostać w ogóle? Dobra, pójdziemy jeszcze w prawo. Pójdziemy tu. I na dół, ale to wcześniej. Oj, bujaj się, gościu. No. Chodź, chodź. Bitch. Aha. Też nie mogę dojść. Dobra, idziemy do teleportu. Kurde, go nie mogę ominąć. Ty, to mu nic nie zrobiło. Teraz mu zrobiło. Dobra. Tam byłem. Tutaj praktycznie wszystko odkryliśmy. Dobra, idziemy tędy, będzie chyba szybciej. Coś za cicho było przez chwilę. On jest pierdoła. Lecz. Au, au, au. Spadaj. Boże. Jesteście upierdliwi, no. Pani przy kości. Co chciałem zobaczyć? A, te znaki zapytania między innymi. O Jezu, to muszę się tarabanić przez całą mapę. Nie, nie muszę. Dobra, wiem, co zrobimy. Idziemy do teleportu. Czemu ty żyjesz? A, dobra, wiem. Czemu żyjesz? Tu?
I na dół. Tam byłem, tam byłem, dobra. O, Jezu, to jest łażenia. Pamiętam tyle samo co w jedynce, nie? Chodzenie, sprawdzanie, latanie. Ty, czemu mam ustawiony drugi czar? To jest teleport do domu. A ja chcę to. O, ale to jest pomocny ten podwójny skok. Stary. Tam na pewno coś jest jeszcze. Dobra. Spadaj. Jeszcze musiałem zabić świecznik. No, co jest potem? Co było tutaj? Czemu to jest napisane, że to jest skarb gdzieś? Bez sensu. A nie, tu miałem znak zapytania. Czemu miałem tutaj znak zapytania? Bez sensu, czemu? Nie rozumiem. Nie mam pojęcia, dlaczego miałem tutaj znak zapytania. Chyba, że już może coś odblokowałem tutaj, nie wiem. Ale go usuniemy. Dobra, w lewo i na górę. Tam gdzieś powinna być jakaś zakonnica chyba. Ole ci zabiłem gościu w powietrzu. I ciebie też. Ja was nienawidzę, joj. Padać. No. O, stary. No i tutaj kuźwa słyszę zakonnicę cały czas. Ale gdzie one są? Ty no, masakra. Słyszę je, ale nie wiem, gdzie są.
Nie wiem, dlaczego mi się wydaje, że to pode mną. Nie mam pojęcia, naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Dobra, nie no patrz. Idziemy tędy. Tam jakiś skarb jeszcze był na górze. No ma... Joj. Ptaszysko jedno. Dobra, już wiemy, co robić. Bitch. Dobra. No fuck. A mi się wydaje, że to będzie ich od cholery, nie? No. No, tak myślałem. Nie, nie tak dużo. A co to robi? O, czasówka jeszcze pierdzielnik durny. O stary. Trochę się spóźniłem. Dobra, zabiłem tego durnia. Padaj! Jak ja was nienawidzę. Ty, jak ja mam to przejść? A, dobra, wiem. Głupi. Głupi ja. <clears throat> No. Szlak. Wspominałem kiedyś, że nienawidzę czasówek. Wręcz ich nie znoszę. Jest, na styk. Oj, ciul, to będzie walka. O.
Może. Kuźwa. Marcin, uzdrów się, durniu. Uff, co ja znalazłem? Kolejny kryształ. Co to robi, te kryształki? Mogę połączyć? Pewnie nie mogę. No dobra, odkryliśmy kolejny sekret. To tutaj nam zostało tylko ta kurde zakonnica, nie? O, muzyka się obudziła. Dobra, tam już nie ma nic. Więc to już możemy też usunąć. No ta zakonnica mnie daje spokojnie. Ty też, ptaku, ptaku. Joj. Spadaj, ciulu. Dobra, wracam do teleportu. Ty no nie daj mi to spokoju, nie? Tutaj? Nie. Nie mam pojęcia, nie? Kurde, no. Chwila. Masz kurde na internecie chyba zobaczę. Dobra, albo nie, bo to... Dobra, kiedyś tutaj jeszcze wrócę. I cię uwolnię. Pani zakonnico. Czemu to w ogóle są przeciwnicy? Czy wtedy przechodziłem? A nie, może nie walczyłem ze wszystkimi, dobra. <clears throat> Dobra, użyjemy jeszcze życiałki w razie czego.
No i co? Możemy wracać do save pointu, do teleportu. Prosto. Jeszcze bym chciał zakaczyć. Zahaczyć o tą. Co te paciorki sprzedaje. Miejsce na paciorki nam daje. No dole coś było? Nie. No, jeszcze zahaczymy o nią i o tą pokrytą w całunach tą gościówę. Mi się wydaje, że ta świeczka, którą zdmuchnęliśmy, to właśnie była jakaś misja poboczna związana z nią. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale czy mi się... Tu są jakieś dwie zakonnice jeszcze. Tu też były podwójne skoki. Dobra, to idziemy najpierw tam. Do paciorka. Gdzie to było? Gdzie to było? Tu. I tu też chyba było podwójne skakanie. Holender. Dobra, idziemy najpierw do paciorka. To już będzie ostatni chyba paciorek.
Do you have rosary knots, penitent one? Now, let my hands knot a new mystery on your rosary.
Mam.
Your rosary is now complete, penitent one.
O, trofeum, Soldat.
When you feel sorrow and the sky bears no stars, press your rosary close to your breast. It will bring you comfort. When you feel it will bring.
No i dobra. Mamy wszystkie te koraliki. A nie, to był ten gość całujący ten. Czy nie? Tak.
Bestow upon.
Ale nie mam nic, dobra. A gdzie była ta kościowa taka? Pokryta w całunach. Tutaj, na prawo chyba. No. <clears throat> No, ona jest. Ty, to krzesło wcześniej było?
May the bells chime twice,
Co ja zrobiłem?
and we shall sink into a sea of mourning.
Co ja zrobiłem?
Co to za pojedynki? Co to kurde jest? Jakaś próba? Pierdzielę, nie? Kurde. O nie. Kuźwa. Boże. Chodź. Mam nadzieję, że to już ostatni jest. No, teraz dużo łatwiej się go przeskakuje. Jeszcze? Nie w tą stronę, nie. Oczywiście, że nie w tą stronę, bo czemu nie? Kurde. Co to jest? Co, przyszedłem? Pff. Nie wiem w ogóle, co ja zrobiłem. Jedna latarnia się pali nad nią z pięciu. Jakiś triso zdobyłem, jakąś figurkę. Boże. No, gdzie to jest? Pilgrim Maiden. Triso. Aha, 10% do tego, dobra. A ja to pierdzielę was. Nie spodziewałem się tego. No, tu coś jeszcze jest. Pierdzielę. O nie. Nie, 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 nie.
Gdzie ja jestem? Nie, w dupie. Idę stąd. Tam coś jeszcze jest. Jezus Maria. Dobra, sejwujemy. O, patrz. Uff. O, mam ostatni ten. Co mogę sobie walnąć? To mam, to mam. O, to jest dobre. O. Dobra, sejwujemy. I tutaj kończymy część 31. Trochę pozwiedzaliśmy, trochę podkrywaliśmy. A w następnej części to chciałbym jeszcze odkryć te dwie zakonnice, zobaczyć. Dobra, ale na dzisiaj koniec, kończymy część 31 i jak zwykle dziękuję bardzo za oglądanie. Na razie.